Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj dalej o Eliaszu i kolejny rozdział, rozdział 19. I no właśnie, w 18 rozdziale Eliasz zwycięża nad prorokami Bala na górze Karmel. Każe ich wszystkich zabić. Ta walka duchowa, można powiedzieć, o rząd dusz w Izraelu w jakiś sposób się rozstrzyga. I to, co ciekawe, nie przez Achaba, który jest królem i który w zasadzie powinien pilnować czystości kultowej w Izraelu, ale można powiedzieć trochę tak oddolnie przez Eliasza, który tak naprawdę nie ma żadnej mocy, patrząc docześnie, natomiast który, no, można powiedzieć, wyzywa na pojedynek proroków Bala i można powiedzieć wbrew logice wsparcia ramienia świeckiego, wsparcia władz, wsparcia królewskiego, po prostu dokonuje pewnego sądu nad bałwochwalstwem w Izraelu. Jakkolwiek byśmy na to nie patrzyli dzisiaj. Natomiast ciekawy jest 19 rozdział, kolejny rozdział, gdzie mamy kontrast. Kontrast właśnie, co ciekawe, nie Achaba i Eliasza, ale Izabel. Izabel, która, to jest też ciekawy temat, Izabel, która była kobietą szczególną, czy była szczególną kobietą, dlatego, że to ona tak naprawdę przez swoją pobożność, z tym, że nie pobożność do Jahwe, a pobożność do Bala, wprowadziła w tak kolosalny sposób kult Bala do północnego królestwa, do Izraela. To ona jest osobą pobożną, bałwochwalczynią, ale pobożną osobą. I to ona jest zdecydowana, to ona jest tą osobą, która ma przekonania, która ma wartości. Myślę sobie, że to jest też ciekawe, tak kiedy patrzymy czasami na historię, że właśnie takie królowe, które są przekonane do pewnych wartości, jakiejś religii, potrafią być bardzo, bardzo surowe. Krwawa Mary w purytańskiej Anglii. Kogo jeszcze moglibyśmy wskazać? No, jeszcze kilka. Katarzyna, o ile dobrze pamiętam, Medycejska we Francji. Także generalnie kilka takich kobiet było podobnych do Izabel w historii. Nie mówiąc o tym, że w Biblii mamy w ogóle ducha Izabel, który się pojawia w Księdze Objawienia, ale który się pojawia trochę w innym kontekście. Niekoniecznie władczyń, ale po prostu kobiet, które lubią mieć wpływ i kontrolę. W każdym razie w 19 rozdziale mamy, może tak, 46 werset. Eliasza ogarnęła moc Pana, przepasawszy swoje biodra, biegł przed Achabem, aż do wejścia do Jezreelu. Wszystko wygląda dobrze w tym 18 rozdziale, bo generalnie no, jakby wróciło błogosławieństwo Boże. Zaczęło padać, co prawda nie dzięki Balowi, a dzięki Jahwe, ale wszyscy są szczęśliwi, Achab jest szczęśliwy, Eliasz jest szczęśliwy, Izrael jest szczęśliwy. Jedna jedyna osoba, która nie jest szczęśliwa, to Izabel. No i 19 rozdział zaczyna się tak naprawdę, zwróćcie uwagę, od tej jednej osoby, która nie jest szczęśliwa i która całkowicie zmienia historię.
Wtedy Izabel wyprawiła gońca do Eliasza z takim poselstwem: to niechaj uczynią bogowie i niechaj to sprawią, że jutro o tym samym czasie uczynię z twoim życiem to samo, co stało się z życiem każdego z nich. Też jest to ciekawe, kiedyś takie fajne nauczanie słyszałem doktora Roberta Merecza, którego pozdrawiam z naszego seminarium, który właśnie powiedział, że ten drugi werset jest wyzwaniem. To znaczy to, że ona go konfrontuje. Gdyby chciała go zabić, to po prostu kogoś posłała, żeby go zabić, ale gdyby go zabiła, okazałby się męczennikiem Jahwe, a nie o to mu chodzi. Nie o to jej chodzi. Chodzi o to, żeby jego wystraszyć i żeby zdobyć z powrotem, można powiedzieć, rząd dusz nad Izraelem, żeby właśnie się skonfrontować z prorokiem Bożym, który zwyciężył, jakby powrócić w szranki. I dlatego nie zabija go po cichu, tylko każe mu zweryfikować kolejny raz jego odwagę, jego wiarę właśnie w skonfrontowaniu się tym razem z nią bezpośrednio. Jutro o tym samym czasie uczynię z twoim życiem to samo, co się stało z życiem każdego z nich. No i co się teraz wydarzy? On musi jakoś zareagować. <clears throat> I zwróćcie uwagę, w trzecim wersecie zląkł się. Czyli ten wielki człowiek, ten wielki Eliasz, który tych wszystkich proroków gdzieś tam wydrwił, wyszydził, Bala wydrwił i wyszydził wobec tej kobiety, która no, jest twarda, jest zdecydowana, jest nieustępliwa. On po prostu się boi. Ucieka. Czwarty werset. Poszedł na pustynię o jeden dzień drogi, doszedłszy tam, usiadł pod krzakiem jałowca, życzył sobie śmierci, mówiąc: dosyć już, Panie, weź moje życie, gdyż nie jestem lepszy niż moi ojcowie. Ciekawe, znaczy jakby miał, jakby, nie wiem, adrenalina zeszła, stwierdził, że tak naprawdę, no co, no nie radzi sobie z tym powołaniem, które ma. Co ciekawe, Bóg go tutaj nie odsztorcowuje, co jest bardzo pocieszające. Znaczy, dla mnie jest pocieszające to, że kiedy tracimy siły gdzieś w służbie Bogu, to Bóg nas zachowuje przy sobie. To nie oznacza, że jakby uważa, że jesteśmy jakiś szczególnie dojrzali w tej chwili, ale potrafi nas przeprowadzić, przytrzymać i pociągnąć dalej. W piątym wersecie mówi, dotknął anioł, rzekł do niego: wstań, posil się. A gdy spojrzał, oto przy jego głowie leżał placek upieczony i dzban z wodą. Posilił się więc i znowu się położył. Anioł przyszedł po raz drugi, dotknął go i rzekł: wstań, posil się, gdy masz daleką drogę przed sobą. I co ciekawe, idzie w tej mocy tego posiłku przez 40 dni i 40 nocy, aż doszedł do góry Bożej Horeb. Nie wiem, czemu do góry Bożej Horeb, chciałbym się dowiedzieć, musiałbym sprawdzić, podejrzewam, że ma to ważne znaczenie. W ogóle góry w Biblii zawsze mają znaczenie. Natomiast to jest taka trochę No, ja to trochę tak jak patrzę jako pewną terapię, to znaczy, że on te 40 dni, 40 nocy musi przejść, żeby być gdzie indziej, można powiedzieć. Dopiero wtedy Bóg go pyta, co tu robisz, Eliaszu? To jest werset 9. I on całe swoje żale wylewa. Gorliwie stawałem w obronie Pana Boga zastępów. Synowie izraelscy mnie porzucili, Twoich proroków wybili mieczem. Pozostałem tylko ja sam, lecz i tak nastają na moje życie, aby mnie odebrać. Rzekł więc do niego, wyjdź i stań na górze przed Panem. Oto Pan przechodził, a wicher potężny i silny, wstrząsający górami i kruszący skały szedł przed Panem. Lecz w tym wichrze nie było Pana, a po wichrze było trzęsienie ziemi. Lecz w tym trzęsieniu ziemi nie było Pana, po trzęsieniu ziemi był ogień. Lecz w tym ogniu nie było Pana, a po ogniu cichy, łagodny powiew. Gdy go Eliasz usłyszał, zakrył płaszczem swoją twarz, wyszedł i stanął u wejścia do pieczary. A wtedy doszedł go głos, co tu robisz, Eliaszu? To samo pytanie. On powtarza dokładnie to samo, ale w tym momencie Bóg już mu w 15 wersecie mówi, idź, udaj się w drogę powrotną. Co ciekawe, ma namaścić Hazaelem nad króla nad Aramem, a Jehu, syna Nimszego, namaścisz na króla nad Izraelem. On jest gotowy powrócić. Natomiast to, co jest ciekawe, to jest taki powrót proroka, można powiedzieć, z depresji, powrót proroka z kryzysu, powrót proroka z wątpliwości, ze smutku, z gorzknienia, z takiego poczucia osamotnienia. I ciekawe jest to, jak Bóg przemówił do niego. Znaczy, popatrzcie, przemówił właśnie do niego nie na tej zasadzie, że nie oczekuj wichru potężnego i silnego, nie oczekuj trzęsienia ziemi, bo w tym jakby nie jestem. Będę w łagodnym powiewie. Można tą symbolikę w bardzo różny sposób interpretować, ale ja bym powiedział tak, że może właśnie Bóg jest w tej codzienności, że Bóg jest w czymś, co nie jest fajerwerkowe. Bóg jest w czymś, co no po prostu jest przy nas najzwyczajniej w świecie. Bóg jest w łagodnym powiewie. Nie wiem do końca, czego oczekiwał Eliasz, nie wiem, czego się przestraszył, nie wiem, jakie miał wyjście, co mógł zrobić z Izabel, w jaki sposób miał ją skonfrontować. Wiem, że się przestraszył, wiem, że Bóg go przeprowadził, wiem, że Bóg go umocował z powrotem w tej tożsamości, którą miał w nim. I wiem, że w tym momencie jest w stanie powrócić. Potem powołuje Elizeusza na proroka i generalnie zaczyna się cała dalsza historia Eliasza. Jaki z tego wniosek jest? Ja myślę, wniosek jest taki prosty, że w chwilach słabości, może tak, chwile słabości często zdarzają się po chwilach największego triumfu, to jest pierwsze.
Po drugie, to nie jest tak, że sprawa jest na zawsze skończona zawsze. Możemy zniszczyć 850 proroków Baala, jedna Izabel może wystarczyć, żebyśmy się przestraszyli i uciekli. Natomiast trzecia rzecz, o której jeszcze warto powiedzieć, to że Bóg jest ciągle przy nas, przeprowadza nas, uczy, wychowuje, pyta i ostatecznie jesteśmy w stanie powrócić na te tory, na których byliśmy. Wychowanie proroka, tak bym to wszystko podsumował. Bóg wychowuje, wychowuje nas, wychowuje Eliasza i życzę nam tego, żebyśmy w tym wychowaniu, przy całej naszej słabości, przy całym takim, można powiedzieć, kruchości naszej, żebyśmy po prostu i więcej, przy całym zgorzknieniu, jakie ma, żebyśmy byli szczerzy, żebyśmy się poddawali, żebyśmy tyle czasu, ile trzeba, poświęcili i żebyśmy trafili z powrotem na tą właściwą ścieżkę. Panie, dziękujemy Ci, że nas wychowujesz, że nas strzeżesz, że nas przeprowadzasz i wielkich, i małych, przez różne kryzysy i Panie, prosimy Cię, żebyśmy właśnie, nawet kiedy się przestraszymy czegoś, Panie, kiedy coś nas wybije z rytmu wiary, Panie, żebyśmy byli w stanie powrócić. Przemawiaj do naszych serc i przywracaj nas do siebie. Polecam wspieranie mojej służby. Już za parę dni będę w Tanzanii. Więcej szczegółów w opisie. Z Bogiem i do zobaczenia.